Babcia Kaczka. Informacja o postaci. Wygląd. W starszych komiksach mogliśmy zauważyć, że miała nieco inny kolor tej rękawków. Teraz jest taki bardziej czerwony, to był taki jasno-fioletowy. Zmienił się również kolor włosów, wtedy te włosy były takie siwe, no a teraz są żółte. Oprócz tego były takie inne buty. No i tyle, jeśli chodzi o wygląd. Teraz charakter. Tutaj trzeba bardzo powiedzieć, że babcia była na pewno opiekuńcza, no bo opiekowała się wszystkimi zwierzakami na farmie, ale również opiekowała się Donaldem, jak był mały, później Gęgulem, no i na wakacje do babci Kaczki przyjeżdżali też siostrzeńcy. Gdzie mieszka? Tutaj od razu widać, że w Kuperkowie, czyli takiej małej wsi, jest to pierwsza postać, którą tutaj przerabiamy, która nie mieszka w Kaczogrodzie, tylko właśnie w Kuperkowie, czyli takiej wsi. Kim się opiekuje jej rodzeństwo oraz mąż. Babcia Kaczka, jak już sobie wspomnieliśmy chwilę temu, początkowo opiekowała się kaczorem Donaldem, chociaż na samym początku, tak zupełnie na samym początku, to oczywiście jej dziećmi, ale później swoim wnukiem Donaldem, później Gęgulem, który pomimo tego, że już jest dorosły, no to dalej u babci mieszka. Jeśli chodzi o jej rodzeństwo, to miała brata Kwakier Kwaczak, zwany również Kaczanem. No i jej mąż tutaj Abraham. Ciekawostki. Tutaj od razu powiem, że kiedyś jak babcia Kaczka nie była jeszcze babcią, no to była po prostu mamą Kaczką, a jej mąż był tatą Kaczorem. Jeśli chodzi o kolejne ciekawostki, no to tutaj oczywiście babcia jeździła takim starym samochodzikiem, zresztą generalnie wszystkie urządzenia i meble w gospodarstwie babci Kaczki były raczej stare. Jeśli chodzi o ten odcinek, to już będzie na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Czołem.